Karolina Filipkowska, czas na najnowszą prognozę pogody, pierwszą o poranku. Piękny za tobą widok, ale to jest widok, który też pokazuje, jak mroźno jest dziś na dworze.
Oj, wyjątkowo. Spływa do nas, no właśnie, mroźne arktyczne powietrze i to nie koniec. W dalszym ciągu temperatura w całej Polsce będzie wyjątkowo niska. Dziś jeszcze pod znakiem chmur z opadami, głównie śniegu, ale od poniedziałku, jak to zwykle bywa, sporo rozpogodzeń, no i w większej części Polski będzie słonecznie. Opady śniegu w dalszym ciągu będą występować tylko i wyłącznie na krańcach północno-wschodnich. Zobaczmy mapę i zobaczmy, co szykuje dla nas pogoda dziś, bo no niestety pokłosie frontu atmosferycznego, który wędruje z północy na południe naszego kraju, chmur jest całkiem sporo, no i występują opady śniegu. Te opady śniegu szczególnie są mile widziane w górach, gdzie jest go jeszcze niewiele, a w kolejnym wejściu będziemy mówili, gdzie tego śniegu w tym momencie jest najwięcej. Opady mieszane w Berlinie i zero na termometrach, w Paryżu słonecznie siedem stopni, Półwysep Iberyjski siedemnaście stopni, w Madrycie tam zdecydowanie najcieplej, minus siedem to Moskwa, niewiele e, cieplej, bo minus sześć w Mińsku, taka sama temperatura w Helsinkach. W naszym kraju poranek wyjątkowo mroźny, minus dziesięć stopni to Katowice, Kraków, minus dziewięć w Zakopanem, tam pruszy śnieg. Na krańcach północnych w tej chwili występują opady śniegu w rejonie Poznania, gdzie na termometrach mamy minus jedenaście stopni, mglista aura, trudne warunki do podróżowania. W trakcie dnia ten front atmosferyczny będzie przemieszczać się nad południową część Polski i tutaj również sypnie dziś śniegiem. Temperatura w trakcie dnia do minus czterech, tyle w Zakopanem. Katowice minus jeden, w głębi kraju około minus jeden, minus dwa stopni, nad morzem około zera na termometrach. Warunki drogowe trudne w tym momencie, najgorsze na północy, w rejonie Poznania mglista aura, więc tam widzialność dość mocno ograniczona. Te mgły oczywiście w najbliższym czasie opadną, ale za to warunki drogowe pogorszą się na południu, bo tam napłyną chmury i będą występować opady. Korzystny biometr w zachodniej części Polski, poza tym aura będzie obojętnie wpływać na nasze samopoczucie, a temperatura odczuwalna niska, minus osiem, minus siedem, maksymalnie minus trzy stopnie. No i jak niska temperatura, to zazwyczaj nie najlepszy raport smogowy, zawsze aktualny w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.